Wojewódzki Urząd Pracy w Opolu zorganizował spotkanie ambasadorów uczenia się przez całe życie. Celem spotkania jest zachęcenie do stałego rozwoju i umiejętności wdrażania zmian w życiu zawodowym.
Mówimy tutaj o uczeniu się przez całe życie. Tak naprawdę to jest idea, która żyje wśród nas. Powinniśmy cały czas się rozwijać, dążyć do doskonałości i nigdy nie przestawiać. I pomyśleliśmy sobie, że zaprosimy cztery osoby, nazwijmy ich ambasadorami idei przez całe życie. To są nasi mieszkańcy naszego regionu, osoby, które osiągnęły sukces w życiu prywatnym i zawodowym, które nie stawiają dzisiaj przecinka w tej drodze do rozwoju, tylko są na pewnym etapie. I pomyśleliśmy sobie, że historia ich życia będzie inspiracją dla innych mieszkańców naszego regionu.
Chciałbym powiedzieć tym, którzy nie do końca spełniają się w swojej pracy, na przykład, prawda, że wystarczy czasem zaryzykować, bo to może się opłacić po prostu.
Przebranżawiałam się już kilka razy, ponieważ najpierw studiowałam slawistykę, obecnie ukończyłam zarządzanie i studiuję jeszcze analitykę danych. Podczas projektu promujemy uczenie się przez całe życie. Między innymi spotkaliśmy się już na zamku, na festiwalu. No i staramy się tak marketingowo rozprzestrzeniać jakby całą inicjatywę.
Na pewno trzeba dążyć za marzeniami, trzeba cały czas się rozwijać. Taką też mam radę, prośbę do młodych osób, a także do dorosłych, żeby cały czas się rozwijać. Moim ulubionym cytatem, takim sloganem, mottem są słowa mojego ulubionego fizyka, naukowca Alberta Einsteina, który powiedział kiedyś, że wyobraźnia jest ważniejsza od wiedzy. Ja się tą wyobraźnią na pewno cały czas w życiu kieruję.